Witam wszystkich. Dziś powtórzymy kilka bardzo nietypowych dań z limitowanej edycji McDonald's, które pojawiły się w menu w różnych krajach. W dwa tysiące dwudziestym roku w chińskim McDonaldzie tylko przez jeden dzień w sprzedaży był super nietypowy burger. Rzecz w tym, że zamiast zwykłego kotleta użyto smażonej szynki, a co najdziwniejsze, w skład tego burgera wchodził herbatnik Oreo, a jako sos majonez to jakieś bardzo dziwne połączenie. I będziemy musieli to powtórzyć. Zaczynamy od bułki i w miseczce rozkruszamy drożdże. Dodajemy sól i cukier. Za pomocą szpatułki ugniatamy masę, aż będzie płynna. Wbijamy jajko, wlewamy ciepłe mleko i mieszamy. Na koniec dodajemy mąkę i też mieszamy. Gdy ciasto będzie gęstsze, wyrabiamy je rękami. Przekładamy do miski i zostawiamy do wyrośnięcia w ciepłym miejscu na czterdzieści minut. W międzyczasie wykładamy blachę do pieczenia pergaminem. Swoją drogą przez cały czas używałem go źle. Aby pergamin łatwo przyjął dowolny kształt, trzeba go dobrze zagnieść i namoczyć w wodzie. A teraz mokry pergamin łatwo przyklei się do ścianek blachy. Ciasto wyrosło. Wyrabiamy je rękami. Formujemy w kulę i układamy na blaszce. Przykrywamy folią spożywczą, aby bułeczki wyrosły. Zrobione. Do miseczki z wodą wlewamy mleko, rozsmarowujemy ją na bułce i posypujemy ziarnami sezamu. To wszystko wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni w trybie góra i dół. Bułka będzie się piec przez dwadzieścia minut. Bułka jest gotowa. Wyjmujemy ją, kładziemy na desce i przykrawamy na pół. Potrzebujemy także szynkę takiej formy. Kroimy dwa plastry grubości standardowej patelni z McDonald'sa. Będziemy używać grilla elektrycznego. Podkręcamy ogień do wysokiej temperatury. Na powierzchnię grilla wylewamy olej i rozprowadzamy go. Szynkę wkładamy do grilla. Po dwóch minutach odwracamy je na drugą stronę.
I grillujemy bułki na drugiej połowie grilla. Zrobione. Plastry pieczonej szynki przekładamy na dolną bułkę. A następnie przechodzimy do najdziwniejszego składnika – herbatników Oreo. Rozdzielamy połówki herbatników i wyskrobujemy z nich nadzienie. Następnie z herbatników budujemy wieżę i drobno je kruszymy. Wszystkie te okruchy herbatników kładziemy na wierzchu burgera. Na wierzch bułki wyciskamy majonez i przykrywamy burgera. No i koniec, to jeden z najdziwniejszych burgerów McDonald's jest gotowy. Spróbujmy. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie to obrzydliwe. Słodki chleb, szynka i majonez. Nie brzmi to zbyt dobrze, ale bez kremu jest mało słodki. Jest to więc całkiem jadalny burger, ale nie za bardzo. Następny jest miętowo-melonowy shake z japońskiego McDonalda. Takiego smaku jeszcze nie spotykałem, zrobimy to. Do tego potrzebujemy oczywiście melona, którego kroimy na pół. Wygląda na dojrzały, soczysty, więc pasuje. Usuwamy pestki łyżką stołową. Obieramy zieloną skórkę obieraczką. I sikamy czysty miąższ melona. Wrzucamy wszystko do blendera i rozdrabniamy jak najwięcej. Zrobione. Powstały sok i miąższ z melona wlewamy do rondelka, dodajemy cukier i mieszamy. Gotujemy syrop, żeby go smak był lepiej. A żeby kolor naszego milkshake'a był taki jak w McDonaldzie, barwimy go zielonym barwnikiem. I syrop jest gotowy. Miętę siekamy.
i wrzucamy do blendera. Dolewamy mleko i wszystko ubijamy, aby mięta zmieniła się w mikrokawałki. Następnie wlewamy nasz bogaty syrop melonowy. No i najważniejsze, odcinamy ładny kawałek loda i wrzucamy do blendera. Po raz ostatni ubijamy to wszystko. To dopełnienie melona miętowego milkshake'a. Przelewamy ją do szklanki. Wstrząsamy bitą śmietanę i dekorujemy nasz napój. Miętę drobno siekamy i posypujemy nią po wierzchu jako dekorację. W tym momencie niezwykły milkshake jest gotowy. Spróbujmy. To po prostu rewelacyjne połączenie. Po prostu musicie sami to spróbować. A ostatnie nietypowe danie, którego można było spróbować, było w McDonaldzie we Włoszech. Robią tam smażone w głębokim tłuszczu mini pizze calzone. Powtórzmy je. W pierwszej kolejności ścieramy na tarce ser mozzarella. Zrobione. Kiełbaski pepperoni kruszymy jak najdrobniej. I wreszcie pomidor. Odcinamy od niego właśnie tą część, aby nadzienie na naszych mini pizzach nie było zbyt wodniste. Kroimy je w drobne kostki i mieszamy to wszystko. Stolnicę oprószamy mąką. Wykładamy kupione w sklepie ciasto francuskie i rozwałkowujemy ją na cienką warstwę. Następnie za pomocą szklanki wyciskamy okrągłe kawałki ciasta. Bierzemy ciasto, na wierzch kładziemy nadzienie i całość zaklejamy jak pierogi. Aby nadzienie nie wyciekło, używamy widelca do obejścia złącza. I dostajemy taki piękny mini kęs pizzy calzone. Robimy je do wyczerpania nadzienia i ciasta. Stawiamy rondel na kochence i wypełniamy go masłem.
Gdy są gorące, wysyłamy nasze mini pizze do smażenia. Pilnujemy, żeby się nie przykleiły, a gdy są złote, obieramy je na ręczniku papierowym. Przenosimy je na kartonowy talerz. Najlepszym sosem jest tutaj ketchup. Spróbujmy całość. Witam wszystkich. Prawdopodobnie najbardziej pożądanym przez dzieci słodyczem, który można kupić w supermarkecie, jest Kinder Niespodzianka, chociaż myślę, że żaden dorosły człowiek by jej nie odmówił. Dobra, to otworzymy sobie Kinder Stubę. To w zasadzie tylko jajko złożone z czekolady, a raczej dwa rodzaje, mleczny i biały. A w środku znajduje się żółta kapsuła, w której po otwarciu znajdziemy zabawkę. Może to tylko ja, ale w moim dzieciństwie takie zabawki były o wiele ciekawsze. Przez ostatnie pół roku szczegółowo zastanawiałem się, jak mógłbym zrobić gigantyczną Kinder Niespodziankę, żeby wyszła idealna, tak jak fabryczna. I w końcu na to wpadłem. Przygotujcie wcześniej swoje polubienia, a my zaczniemy działać. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak powstaje czekolada? Istnieją całe plantacje, na których uprawia się owoce kakaowe. Kupiliśmy więc cztery takie dojrzałe. Są one bardzo duże i ciężkie. Łamiemy je na pół i widzimy w środku białe ziarenka. Są to dojrzałe ziarna kakaowe, jednak aby zmienić je w czekoladę, wymagają one sporej obróbki. Układamy je w drewnianej beczce i przykrywamy folią. Ziarna pozostaną w tej beczce przez siedem dni i będą się fermentować. No to czas je wyciągnąć. W porządku, ziarna kakaowe przefermentowały się tak jak powinny, pachną przyjemnie i ocetowo. Teraz bierzemy taką suszarkę i układamy na niej wszystkie nasze fasolki. Ustawiamy ją na czterdzieści stopni i włączamy. Będą się suszyć przez kolejne siedem dni. Minął tydzień, a ziarna kakaowe są całkowicie suche, ale żeby zrobić Kinder Giganta, to zdecydowanie za mało. Kupiłem więc więcej suszonych ziaren kakao. Wyglądają dokładnie tak samo jak nasze. Teraz są surowe. Wychodzimy więc na zewnątrz i wsypujemy do kociołka dwa forki fasoli. Musimy też porąbać trochę drewna.
Otwieramy piec. Wkładamy do niego trochę zmiętego papieru i trochę drewna na opał. Rozpalamy ogień. Gdy się zapali, należy przystąpić do mieszania ziaren kakao, dzięki temu upiekają się bardziej równomiernie. Po około dziesięciu minutach zaczynają naprawdę ładnie pachnąć, dlatego jeszcze pięć minut i można sprawdzać. Uprażone ziarna kakao powinny się łatwo odkleić. Zdejmujemy z ognia. Etap pieczenia mamy już za sobą. Teraz weźmiemy kolejną miskę. Z każdego ziarna kakaowego usuwamy skórkę, rozkruszamy jądro i wrzucamy do drugiej miski. Mamy tę kakaową bryłę. Jest to chyba główny surowiec do produkcji czekolady mlecznej. My również kupiliśmy takie pudełko. Otwieramy go. I w środku widzimy dużą ilość masła kakaowego. Wygląda i czuje się tak samo jak mydło do prania. Aby łatwo ją roztopić, kroimy je nożem. Jest to bardzo ciekawy proces. Po dwóch godzinach otrzymaliśmy całą kotlinę drobno zmielonego masła kakaowego. Aby prawidłowo wykonać czekoladę, potrzebna jest maszyna zwana melanżerem. Zasadniczo jest to młyn elektryczny z kamieniami mielącymi jak ten. W nim mieszamy grudki kakaowe, mleko w proszku, cukier i masło kakaowe. Bierzemy kilogram grudek kakao i wrzucamy je do młynka. Kubek pełen mleka w proszku. Szklanka cukru. I zaczynamy go uruchamiać. Wszystkie składniki mieszamy i stopniowo mielimy na drobniejszy proszek. Dodajemy masło kakaowe. Od tarcia będzie się stopniowo rozgrzewać, a masa stanie się bardziej płynna. Teraz potrzebuje tylko czasu, ziarna będą coraz mniejsze. W międzyczasie włączamy inną maszynę zwaną marmitem. Podgrzeje czekoladę, by ta została płynna. Napełniamy go wodą na maksymalnym poziomie. Ustawiamy go na dwa i włączamy. Minęły dwie godziny, czekolada stała jeszcze bardziej płynna. Aby smakowało tak, jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni, dodajemy ekstrakt wanilowy. W produkowanej czekoladzie stosuje się również proszek o nazwie soy lecithin. Trzeba dodać tylko odrobinę. Jest on nieszkodliwy, potrzebny tylko po to, aby czekolada była bardziej płynna. Czekolada była w melanżerze przez trzy godziny, wyłączmy to i wlewamy do pojemników typu gastronorm.
Pierwsza partia prawdziwej mlecznej czekolady jest gotowa. Tackę wkładamy do marmitu, aby czekolada nie zastygła. Umieszczamy następną partię. Tym razem dodajemy grudki kakao stopniowo, aby blender szybciej je zmielił. Następnie stopniowo wsypujemy masło kakaowe. Gdy masa będzie płynna, stopniowo wsypujemy cukier, mleko w proszku i pozostałe dodatki. Czekamy kolejne dwie i pół godziny, po czym przelewamy czekoladę do pojemników. Za trzecim razem należy dodać więcej mleka w proszku i mieszać przez cztery godziny. Otrzymujemy idealną, błyszczącą mleczną czekoladę. Zalewamy ją również wodą. Wypełnienie miski gastro po brzegi zajęło nam dwa dni. Wszystkie te partie mieszamy razem. Gotowe. Kolejnym etapem jest odpuszczanie. Można zapytać, dlaczego jest to potrzebne. Pokażę wam przykład dwóch płytek. Jedną wlaliśmy do po prostu roztopionej czekolady, drugą do czekolady temperowanej. Gdy już się stwardnieją, wyjmujmy je. A ta, która jest po prostu roztopiona, bardzo szybko się topi i zostaje na rękach. Jest mroźna i bardzo miękka. Z kolei czekolada temperowana jest błyszcząca, kryształki masła kakaowego łączą się w stałą, krystaliczną sieć, dlatego po załamaniu jest chrupięcie. Aby następnie temperować dużą objętość czekolady, zwiększamy temperaturę, czekoladę podgrzać do czterdziestu pięciu stopni, ciągle mieszając. Wyjmiemy miskę gastro, wychodzimy na zewnątrz, przekładamy ją na zimną płytę. Ciągle mieszając, za około piętnaście minut czekolada powinna ostygnąć do dokładnie dwudziestu pięciu stopni. To wszystko wracamy z powrotem na ogień i podgrzewamy czekoladę do trzydziestu jednego stopnia. Na tym kończą się działania związane z temperowaniem. Czekoladę wlewamy do tych dużych półowek jaj. Zamówiłem tej formy pół roku temu w Ameryce i właśnie dotarły. Formy te kosztowały dwadzieścia tysięcy hrywen lub pięć tysięcy złotych. Otwieramy więc alkohol. Wlewamy go do formy i przecieramy serwetką. Dzięki temu będzie idealnie czysta, czekolada będzie istnieć. Zrobione, teraz wkładamy foremkę do zamrażarki na godzinę. Muszą one całkowicie ostygnąć. Teraz, gdy foremki są obłodzone, nabijamy czekoladę. Wlewamy ją do foremki.
No i rozsmarowujemy dookoła. Czekolada natychmiast zastygnie. Wypełniamy jak najbardziej równomiernie, aby ściany miały wszędzie taką samą grubość. Odcedzamy nadmiary czekolady. Wkładamy z powrotem do zamrażarki. Ponownie zalewamy foremki. I trzecie podejście. Foremki są już bardzo ciężkie, nie da się ich skręcić w rękach. Polewamy więc czekoladę wzdłuż ścianek i rozprowadzamy ją szpatułką. W ten sposób wypełniliśmy całą mleczną czekoladę, ale w kinderku jest też biała, więc zróbmy to. Potrzebujemy masła kakaowego, mleka w proszku, cukru i lecytyny sojowej i oczywiście melanżer. Bierzemy pełną miarkę masła kakaowego. Zakręcamy melanżer i zaczynamy wlewać bardzo stopniowo. W środku znajduje się dosłownie jedna trzecia łyżeczki lecytyny sojowej. Bierzemy siedemset gramów cukru i stopniowo go wysypujemy. Pełna miarka mleka w proszku. Teraz potrzebuję tylko czasu. Mleko w proszku i ziarenka cukru będą się kurczyć i przeszkadzać masłu. Właściwą konsystencję uzyskano po dwóch godzinach. Do marmitu wlewamy naszą domową białą czekoladę. Białą czekoladę gotowaliśmy przez piętnaście godzin. My też ją temperujemy. W ten sam sposób wlewamy ją do foremek.
I rozprowadzamy ją również za pomocą szpatułki. Białą czekoladę polewamy jedną bardzo długo. W czasie, gdy rozsmarowujesz go na jednej formie, druga ma czas na stwardzenie. Czekoladowe połówki jajek są gotowe. Zrobimy integralną część Kinder Niespodzianki, czyli żółtą kapsułkę. W tym celu kupiliśmy taką plastikową beczkę o pojemności dwadzieścia litrów. Odginamy mocowania do uchwytu i wyjmujemy. Beczka ma kształt kapsuły, ale nie w kolorze. Odkręcamy więc pokrywkę. Zabieramy w bezpieczne miejsce do malowania. Potrząsamy puszkami z farbą, pokrywamy beczkę kolorem żółtym. Pomalowaliśmy go całkowicie w trzech podejściach. Okazuje się, że to taka duża żółta kapsula, dla mnie wygląda jak oryginał. Jaki prezent umieścimy w środku? Przemyślałem to zawczasu i zamówiłem fajny głośnik Bluetooth, taki na Allegro. Otwieramy go i wkładamy do kapsuły. Plus przewody instrukcji obsługi. To wszystko możemy zamknąć. Naszą niespodziankę umieściliśmy w jednej z Kinder półek, a drugą wyjmiemy z formy. Doskonałe. Na początku po prostu roztopiliśmy palnikiem brzeg czekolady i próbowaliśmy ustawić na wierzchu drugą połowę jaja. Jednak nie pasowały do siebie, były naprawdę duże braki. Wyciągamy więc również drugą połowę. Obcinamy nożem wszystkie nierówne krawędzie i ustawiamy ponownie. Jest mniej więcej prosta. A żeby skleić te połówki, przechodzimy przez złączenie białą czekoladą. I to jest właśnie to. Ale czym jest Kinder bez jego kolorowego opakowania? Aby go wykonać, ponownie bierzemy formę i kładziemy na górze folię, przyklejając każdą warstwę dwustronną taśmą klejącą. Następnie potrzebna jest farba akrylowa, wałki do malowania, pędzle i kredki. Najpierw trzeba zrobić biało-czerwone tło, a następnie nanieść wielokolorowe napisy. Uważam, że wyszło bardzo pięknie. Położyliśmy więc dolną część zawiniątka na podłodze. Delikatnie opuszczamy w nim naszego kinderka.
I razem z folią podnosimy do tyłu. Na wierzchu układamy drugą połowę zawinątka. Połączamy płaszczyzny i przymocujemy je za pomocą zszywacza. Nożyczkami odcinamy nadmiar folii i ostrożnie zaginamy krawędź. Pozostaje pomalować wszystkie szczeliny. A teraz gigantyczny Kinder Niespodzianka jest już całkowicie gotowy, jest tak ładny, jak to tylko możliwe. Tym razem powtórzyliśmy to praktycznie jeden do jednego, biorąc pod uwagę formy, maszynę do czekolady i produkty. Kosztowało nas to pięćdziesiąt tysięcy hrywien, to jest dziesięć i pół tysięcy złotych. Wykonanie zajęło pięć dni. Odpowiedź na moje pytanie, kto poczuje największą radość, gdy zobaczy tego ogromnego Kinder? Oczywiście, że dzieci. Pobieramy ją więc w żółtą szmatkę, ładujemy do samochodu i zawozimy do domu matki i dziecka. Dzieci były bardzo szczęśliwe, po prostu rozerwały tą Kinder.